Haulou, Michał Pozytywny Groomer. Nagrywam dla Was film na Wasze życzenie. Cięcie trudnych pazurów, czyli cięcie pazurów, które są czarne i e, poprzez ten mm, kolor, barwę czarną trudno e, zobaczyć w porównaniu do jasnych pazurków, białych pazurków, trudno zobaczyć miazgę, e, rdzeń, e, kanał krwionośny, krwionośny, macierz, tak często nazywamy po prostu już ukrwioną, unerwioną tkankę, e, której ciąć nie powinniśmy. E, W tle zobaczycie już pewną masakrę, którą wykonałem, czyli e, cię, cięte pazury i macie już jedną łapeczkę podciętą z krótszymi pazurkami i drugą łapeczkę Geo, naszego sympatycznego modela, z pazurkami długimi. Więc e, dzięki za komentarze do filmu z cięciem pazurów. E, ten film cieszy się bardzo dużą popularnością, co mnie bardzo cieszy. I już Wam przedstawiam, jak wygląda cięcie pazurów czarnych, gdzie jest po prostu utrudnione cięcie, utrudnione, um, utrudniona obserwacja e, tego, dokąd, do którego poziomu mamy podciąć. Piesek został ustabilizowany na stole poprzez podwieszkę biodrową i po, e, smyczkę e, taką standardową. I tak, podnosimy łapkę. Ważne jest, żeby podnieść łapkę w ten sposób, że nie łapiemy za samą łapeczkę, ale bierzemy ją szerzej za e, nogę. Wtedy piesek jest bardziej ustabilizowany i moja ręka również stabilizuje e, Geo tutaj pod klatką piersiową. Cięcie pazurów czarnych niewiele różni się od cięcia jasnych pazurów, z tym, że po prostu ogarnięcie kanału tutaj z profilu bocznego jest trudne, bo jego nie widać, więc po prostu tniemy po ćwierć milimetra, po troszku, po troszku, po troszku.
Bardzo się cieszę, że oglądasz ten film. Jeżeli chciałabyś poznać więcej technik dotyczących cięcia pazurów, jak złapać e, nogę, pod jakim kątem ciąć pazur, jak chwycić e, cążki do pazurów oraz jakie te cążki konkretnie wybrać, by cięcie było możliwie jak najbardziej bezpieczne, jak najszybsze i jak najbardziej przyjemne dla Twojego pupila, mam dla Ciebie świetną ofertę. Wszelkie triki, sekrety prosto z salonu groomingu e, w e, mini kursie w bardzo atrakcyjnej cenie. Link w opisie oraz w komentarzu, a dla wszystkich widzów YouTube mam zniżkę, tak więc zapraszam.
I szukamy momentu czarnego punktu albo różowego, czarnej takiej galaretki, ja to tak nazywam, czyli miazgi, czyli już miejsca, gdzie pomału robi się unerwienie. I o, zobaczcie, tu już się coś pomału dzieje. Podetniemy jeszcze kawałeczek. Ale widzicie, to jeszcze jednak nie to. Ten czarny punkt to musi być jednolity czarny punkt, bo czasem y, może Was zmylić to, że jest po prostu czarne wybarwienie z warstwy zrogowaciałej e, pazura, tak? Więc jeszcze podcinamy.
Tu coś się zaczyna dziać, ale jeszcze podchodzi. O, jeszcze zobaczcie. Cały czas podcinamy pazurek. O, i tu mamy... Damy chwileczkę go, do, go odpocząć. I tu mamy właśnie, zobaczcie, już jednolity czarny punkt. Czyli nie takie e, cienie, które były wcześniej, ale już jednolita czarna galaretka. Więc e, tniemy dalej. Widzę, że moje pazurki też powinny być do podcięcia. Za to Was bardzo przepraszam. Do nagrania powinien mieć pięknie wyszlifowane pazurki. Tu jest czarny punkt, ale jest to pusta przestrzeń w pazurze, więc jeszcze tniemy dalej. I zobaczcie, ile tych cięć trzeba wykonać. Cichutko damy odpocząć chwilę go. To ładnie. Dobrze, ziomeczku, bardzo ładnie. Bardzo dobrze. Hop. No. O, i widzicie? Tu już jest jednolita, jednolita. Już jesteśmy coraz bliżej. Tu już mamy, tu już nam się tworzy miazga. I zobaczcie, że ten pazur jest znacznie skrócony wobec tego, który jest tutaj długi. E, mam nadzieję, że na tym krótkim filmie wytłumaczyłem Wam, że po prostu cięcie pazurów należy robić konsekwentnie, krok po kroczku, po ćwierć milimetra, czyli nie łapiemy pazura, nie tniemy nagle e, dobrych kilka milimetrów, bo tak łatwo skaleczyć. E, krok po kroku trzeba ustabilizować pieska poprzez albo asystenta, albo poprzez różne smyczki. E, no i tyle. I oczywiście chwalenie, nagradzanie i chwilkę dajcie psu zawsze odpocząć, żeby stanął na czterech łapkach, sekundę się zresetował i jedziemy z tematem dalej. Pozdrawiam Was serdecznie i jak macie pytania, to piszcie komentarze. Pa, pa!